Siemaneczko, w poniedziałek wstaliśmy 5 rano. Robimy sobie taką pastę na szybko z tuńczyka, bo zaskoczyło mnie to, że nie mam nic do jedzenia w domu. Właśnie wróciliśmy, nie zrobiliśmy żadnych zakupów, więc sobie zjemy taką pastę. Tutaj codzienna dawka witaminek, kawka. I co? Jemy szybko i lecimy na trening. Trening zaczynamy od skosu. No nic się nie zmienia w sumie w treningu. Jest taki sam. Zmieniło się cardio w tym tygodniu 6 razy 45. No już teraz nie ma zabawy, bo 11 tygodni, więc micha 100% czysta. Lecimy, no 11 tygodni do pierwszych zawodów w życiu. Jaram się niemiłosiernie. A po tych pierwszych zaraz będą drugie, bo WNBF. Ciekawy jestem, jak to pójdzie. Dobra. Chwila przerwy. Łyczek kawki, lecimy dalej. Dobra, teraz wyciskanka na płaskiej. 3 serie po 8-10 ruchów. Lecimy. Dobra, i lecimy rozpiętki. Też 3 serie po 10-12 ruchów. I lecimy jeszcze wznosy do boku. Hop, w wyciskaniach. Uff. Dobra, jeszcze mamy teraz ściąganie jednej rączki na plecy. Fajne ćwiczenie, bo dół pleców fajnie pracuje, jeżeli dobrze dopniemy. Co, lecimy 3 serie.
I zbliżamy się ku końcowi. O, jeszcze trochę. Jeszcze 11 tygodni. I w sumie to 15 do drugich, do WNBF-a, także co? Zacisnąć. No i ostatnie wiosłowanka i fajrant na dziś. No, trening skończony. Porcja kreatynki teraz trzeba sobie o tu szczelić. Bananka zjeść, bo tak jak mówiłem, pusta lodówka, więc nie przygotowałem się za bardzo z jakimś jedzeniem. Fajnie, bo już wkręcamy się na te takie mocniejsze obroty. Od przyszłego tygodnia mocno idzie jedzonko w dół. Pewnie więcej jeszcze cardio. Także co, ciśniemy. Ciśniemy ile wejdzie. Dobra, ja lecę, mam jeszcze dzisiaj, jest która? 8. Mamy pracę do 12, do 13. Później właśnie cardio, trochę odpoczynek. I o 19:30 ostatnia personalka. Także co, moi drodzy, idę zjeść bananka i kreatynkę. Także co, trzymajcie się. Zrobimy sobie jakieś szybkie śniadanie, kajzereczka, pomidorek, twaróg chudy, szyneczka i mozzarella light. Bo nie było czasu, dopiero teraz zrobiłem takie zakupy, więc to i dziczek zero wjeżdża. O, tak pięknie wyglądają, zaraz we mnie wejdą. O, piękne bułeczki. Dzisiaj będzie tak trochę właśnie ubogo, w sensie, bo zabrakło mi i białka, i tam paru fajnych rzeczy, więc troszkę inaczej, ale jutro już będą wszystkie produkty, także będziemy cisnąć dalej. Chociaż no takie coś to też nie jest złe, wiecie, nie? Chociaż te kajzereczki takie, kurde. Ale dobra, jemy, nagram wam też dzisiaj wszystkie właśnie posiłki.
Siemano. Dzisiaj przyszły suple. Białko z Biotech USA. Magnezik z SFD. Omega 3. Kremik na dzień nietreningowy. I białeczka, bo przechodzimy już rano na omlety. Także białeczka będą nam potrzebne. I przed treningiem wjeżdżają takie o piękne pity. Chciałem wam nagrać trening, ale byłem na takiej małej siłowni, że no tam ciężko cokolwiek nagrać. Więc jestem już w domu. Jemy posiłeczek. Mamy tu płatki jaglane, banana, 50 odżywki białkowej i takie coś z SFD, nie pamiętam jak to się nazywa. Czarną kawkę jemy i idziemy gdzie? Tego wam nie mogę powiedzieć, ale niedługo się o tym dowiecie. Jutro dzień nietreningowy, więc więcej tłuszczy będziemy jedli. Także co, ja biorę się za jedzonko po treningu, jem, idę w nieznane wam jeszcze miejsce i efekty zobaczycie niebawem. Trzymajcie się do później, hej. Siemaneczko, w środę jak zwykle zapomniałem dla was <laughs> nagrywać w dni treningowe, jest to dla mnie duże utrudnienie. Miało być dzisiaj takie full day of eating, kurde ciemno, czekajcie, muszę zmienić stronę. Full day of eating, ale no niestety już pierwszy posiłek zjadłem, ale mogę wam opowiedzieć, co to było. Było to omlet, 250 białek jaj, 50 odżywki białkowej, do tego jeden banan i krem z SFD. Drugi posiłeczek, płatki jaglane z białeczkiem, z bananem i podobnie. Podobnie do pierwszego, tylko po prostu zamieniamy na płatki jaglane. Następny to będzie pierś z kurczaka z kalafiorem i z dipem czosnkowym. I ostatni muszę zobaczyć, bo nie pamiętam dokładnie. Właśnie gotuję tutaj płatki. Dzisiaj jesteśmy już po cardio. Jest 6 razy 45 minut. Dzisiaj bez treningu, ale mieliśmy z rana personalki. Wczoraj byłem w ciekawym miejscu w ogóle.
Na efekty będziecie musieli trochę poczekać, bo dopiero gdzieś we wrześniu, myślę, ta sprawa, ta rzecz się pojawi, ale generalnie super, bardzo się cieszę, bo to była dla mnie nowość, ale przy tej czynności czułem się dość komfortowo i myślę, że jak to się ukaże, to parę osób będzie mogło wyciągnąć z tego na pewno jakieś wnioski, także super się cieszę. Dobra, bo już mi się tutaj gotuję płateczki, zrobię posiłeczek, nagram wam, jak to wygląda. Bum! Zrobiłem, proszę bardzo. Następny posiłeczek, proszę. Taka kaszka. Ja idę sobie zjeść w spokoju. Czekają nas jeszcze chyba dwa posiłki, także jeszcze wam ponagrywam coś dzisiaj na pewno. W niedzielę planujemy znowu dziś wyjazd w pewne miejsce i też tam ponagrywać jakieś takie mini, mini vlogi z tego miejsca. Wpadłem na pomysł w sumie, żebyśmy się przygotowali z Anią w sensie takim, żeby nauczyć się coś o tym miejscu, jakieś ciekawe historyjki i tak dalej, żeby wam coś tutaj poopowiadać. Myślę, że całkiem spoko opcja, taki wiecie, vlog związany z treningiem, z siłownią, z dietą i z jedzeniem i tak dalej, połączony z takimi wypadami gdzieś tutaj blisko, bo teraz ograniczony czas, ale myślę, że i tak spoko. Idę, bo mi stygnie, ja jestem już mega głodny, także co, do zaraz. I ostatni posiłek, kurczak gip czosnkowy i kalafior, ale już go zjadłem. Także co, ostatni posiłeczek, jego dzielę zawsze na pół. Jem, idę spać i co, i widzimy się jutro na treningu. Siemanko. 6:16. Robimy śniadanko i spadamy do roboty.
Siemaneczko, witam Was w ostatnim dniu tygodnia, czyli witam Was w piątek. Jak widzicie po mnie pewnie trochę, no to <laughs> zaspałem dzisiaj. W sensie, no klient przełożył mi trening z 9 na 8, no to się zgodziłem, co było błędem w sumie, bo <laughs> ciężko mi się pozbierać, więc dzisiaj będę musiał zrobić trening albo całkiem wieczorem koło 20, albo będę musiał pojechać na tą siłownię taką małą, więc tam takie nagrywanie, wiecie, jest słabe dosyć. No ale no nic, no, czasami trzeba sobie jakoś tam poradzić. Powiem Wam, że fajnie, bo ostatnio więcej, o dużo więcej energii mam, jakoś tak, nie wiem, czym bliżej, tym większą, nie wiem, motywację czuję czy coś, także spoko, myślę, że to jest fajne. Forma też się powoli tam klaruje, jeszcze jest sporo tego fatu do palenia, ale no, zapierniczamy na tym, żeby go nie było. Co jeszcze Wam mogę dzisiaj powiedzieć na temat tego, żebyście zapierniczali, a ja idę robić personalki, po personalkach właśnie muszę podjąć decyzję, czy robić trening teraz, czy wieczorem, chociaż dzisiaj piątek, może jakieś kino, więc dobrze by było zrobić ten trening w środku dnia. Dobra, mam klienta za 5 minut, także kończę. Śniadanko dzisiaj takie też na szybko, tylko płynne białka na patelnię i taki tak omlet wyglądał. Zapuchnięty na ryjcu jestem niesamowicie. Dzisiaj ciężka nocka, bo prawie nie przespana, no ale czasami tak bywa, chociaż te noce właśnie mnie męczą, bo <clears throat> słabo śpię. A wszelakie te tabletki na sen działają na mnie tak, że po prostu jak się obudzę, to dochodzę do siebie kilka ładnych godzin, więc z dwojga złego wolę się chyba trochę pomęczyć, gdzieś tam w dzień dospać godzinę, dwie. Dobra, trzymajcie się, do później, siemano.
Śniadanko zrobione. 100 gramów szyneczki, 4 plasterki lajta, 2 bajgle, pomidorek, ogóreczek i Coca-Cola Zero. Idziemy jeść śniadanko, później cardio i jazda. Siemano, dzisiaj niedziela, ostatni dzień tygodnia i takie podsumowanie. Tydzień minął dobrze. Już ta kurde sylwetka nam się trochę klaruje, 10 tygodni zostało do pierwszych zawodów, które nie były planowane, więc takie czuję już lekkie ciśnienie, że nie zdążę, że się nie wyrobię. Bo do WNBF to na spokojnie, bo jeszcze mamy ponad, no około 14, a do NPC mamy 10 tygodni, a jeszcze jest tego fatu sporo. Więc trochę mam takie obawy, czy zdążę, ale zobaczymy. Wiecie, ten NPC to taki na przetarcie przed WNBF-em. Mam nadzieję, że jakoś to ogarnę i jakoś to pójdzie. Zjeba od trenera była, że czy micha nie jest do końca czysta, że tam jakieś sosy wjeżdżają i tak dalej. No trochę ma rację, znaczy trochę, no ma rację. Więc na pewno tą michę teraz będziemy czyścić. Muszę trochę wyrzucić rzeczy z lodówki i zająć się trochę innym jedzeniem. Nie pojechaliśmy nigdzie, miał być jeszcze filmik jakiś z gór, ale no, pogoda nas zrobiła w kulki, bo miało padać cały weekend, a pogoda jednak była piękna. Mam nadzieję, że w ten weekend gdzieś się wybierzemy, to coś ciekawego ponagrywamy. I co? Zaczynamy jutro kolejny tydzień. A, ładnie tu romantycznie wyglądam z kwiatuszkami. Zaczynamy kolejny tydzień. Jazda! A, dzisiaj zapomniałem, dzisiaj jeszcze kurde 32 km na rowerze. W spoko tempie, bo 23 na godzinę średnia, także uważam, że ok. Trzeba zapierdzielać, nie ma to czy tamto. Trzymajcie się.